Einen schönen guten Abend, dobry wieczór. Edyta Opyd, dzisiaj w rozmowie z panem Rafałem Bartkiem. Jesteśmy dzisiaj w takim bardzo szczególnym miejscu. Jesteśmy w przedszkolu w Chrząstowicach, gdzie dzieci poznają świat w dwóch językach, w języku polskim i w języku niemieckim. Przedszkole jest ważne dla społeczności lokalnej, ale możemy spojrzeć tak troszeczkę szerzej w kontekście województwa, w kontekście kraju, ale też w kontekście takim europejskim. Bo Europa to różnorodne miejsce do mieszkania, do pracy. Europa to różnorodność regionów, różnorodność tradycji, mentalności, ale też właśnie języków. Również w Polsce mówimy w języku polskim, w języku niemieckim, ale też w wielu różnych innych językach mniejszości narodowych oraz etnicznych. I nawiązując właśnie do tego tematu różnorodności, zaczęłabym może dzisiejszą rozmowę od takiego szczególnego dokumentu, którym jest Europejska Karta Języków Regionalnych lub Mniejszościowych. Zacznijmy może od tego, co to jest w ogóle za dokument i dlaczego jest on tak ważny w nauczaniu języka niemieckiego jako języka mniejszości.
Tak, rzeczywiście ten dokument, który wspomniałaś, Europejska Karta, to taki dokument trochę widmo, który na co dzień mieszkańcy, a myślę, że również tutaj mieszkańcy moich Chrząstowic, moich rodzinnych Chrząstowic nie mają zielonego pojęcia. Dlatego cieszę się, że tę rozmowę prowadzimy właśnie tutaj, w takim miejscu, w której trochę dotykamy filozofii tej karty, dotykamy tego, że tak naprawdę w idei karty chodzi o to, żeby faktem, że są mniejszości, że są języki mniejszości, mogli się cieszyć wszyscy ci, którzy żyją na terenie, który mniejszość zamieszkuje. Podobnie jak to miejsce ma tutaj właśnie w tym konkretnym przedszkolu w Chrząstowicach, do którego uczęszczają zarówno ci, którzy są z tej mniejszości, jak i ci, którzy niekoniecznie wywodzą się z mniejszości, ale którzy akceptują ideę dwujęzyczności. Tutaj w tym przedszkolu jeszcze dochodzi idea chrześcijańskiego, katolickiego wychowania dodatkowo, jako dodatkowy aspekt wychowawczy.
No właśnie, więc w tych zajęciach z języka mniejszości, zarówno w szkole, jak i tutaj właśnie w przedszkolu, uczestniczą dzieci z tak zwanej mniejszości niemieckiej, ale i z tak zwanej większości. I w ostatnich tygodniach bardzo często zgłaszali się nauczyciele, rodzice, ale też dyrektorzy z takim zapytaniem: mamy teraz troszeczkę inną sytuację w Polsce od już ponad 2 lat. Są dzieci, które przyjechały do nas z Ukrainy.
I one też chciałyby uczestniczyć w tych zajęciach właśnie z języka niemieckiego jako języka mniejszości. Jak tutaj kwestie prawne regulują odpowiedź na to pytanie? Czy te dzieci mogą uczestniczyć w tych zajęciach?
No właśnie tutaj dotknęłaś podstawowej sprawy, pewnej rozbieżności pomiędzy tą ideą Europejskiej Karty, od której rozpoczęliśmy naszą rozmowę, a polskim prawodawstwem. Mimo iż Europejska Karta Języków Mniejszościowych lub Regionalnych jest ratyfikowana w Polsce już w 2009 roku, to ciągle się nie przekłada na polskie prawodawstwo. W polskim prawodawstwie niestety mamy rozwiązania, które zastałe, które mówią o tym, że de facto tego języka mogą się uczyć tylko obywatele polscy przyznający się do mniejszości. Jest to rzecz też nieweryfikowalna, kto się przyznaje, kto nie, ale w praktyce to oznacza, że na te zajęcia uczęszczają czy mogą uczęszczać tylko ci, którzy posiadają polskie obywatelstwo. No bo nikt nie może pytać, czy jesteś mniejszością, czy nie. To jest intymna sprawa każdego. Ale to wprost dotyka no choćby obywateli Ukrainy, którzy przyjechali w wyniku wojny, czy już wcześniej na nasze tereny, że oni się w tych ramach w tym momencie nie mieszczą. Czyli mimo iż spełniają kryterium Europejskiej Karty, to nie mieszczą się w polskim prawodawstwie i niestety nie mogą uczęszczać w zajęciach z języków mniejszości.
Również tak technicznie, formalnie jest to trudne, ponieważ jest coś takiego jak SIO, to jest System Informacji Oświatowej, i tam niestety przy zapisywaniu dzieci na te zajęcia jest taka konieczność podania obywatelstwa, więc te dzieci musiałyby być obywatelami polskimi.
Tak, ja osobiście się z tym rozwiązaniem, powiem szczerze, mocno nie zgadzam. W każdej rozmowie z ministerstwem o tym dyskutujemy, ale jeżeli dzisiaj rozmawiamy o poziomie prawa, to rzeczywiście dzisiaj nie ma możliwości, aby dzieci, które nie posiadają polskiego obywatelstwa, uczęszczały na zajęcia z języka mniejszości i to niezależnie jakiego języka mniejszości.
No i teraz mamy sytuację taką w szkole na przykład. Każdy z przedmiotów ma swoją podstawę programową. Jak to wygląda w przypadku nauczania języka niemieckiego jako języka mniejszości?
No tutaj jest oczywiście ta podstawa programowa. Nawet ostatnio uczestniczyłem w takiej dyskusji, gdzie ciągle się pojawiło hasło język obcy. I również kontekst języka niemieckiego jako mniejszości był stawiany w kontekście, że to też język obcy. Tymczasem, owszem, my mamy problem, szczególnie w terenach zamieszkiwanych przez mniejszość niemiecką, że rzadko, czy zbyt rzadko niestety są to wychowanie wynoszone z rodziny, ale ten język mimo to nie jest obcy. Różnica polega na tym, że my jednak wychowujemy się w kulturze dwóch narodów. Częstokroć nawet nieświadomie. No, fajerujemy geburstaki czy inne fajery i fajerujemy to tak jak w kulturze niemieckiej, bo tak zostaliśmy wychowani. Więc dla nas to nie jest do końca język obcy i to też odzwierciedla podstawa programowa tego przedmiotu, która mówi, że to jest język, który jest bliższy ciału, można powiedzieć, bliższy duchowi danej mniejszości. Niedoskonałością tych rozwiązań jest to, że ta podstawa programowa, można powiedzieć, że jest uniwersalna względem wszystkich mniejszości żyjących w Polsce, a wiemy, że inne mniejszości no jednak częstokroć mają inne podwaliny językowe, kulturowe, jak choćby Litwini bardzo często, czy w zdecydowanej przewadze jednak wychowują się w tym języku, więc trochę mają inne podstawy wynoszone z domu, niż my je mamy. Ale rzeczywiście na tym polega podstawowa różnica w podstawie programowej tych przedmiotów między językiem obcym a językiem mniejszości.
Tak. No i jest też tak, że język niemiecki może być nauczany jako język mniejszości w przedszkolu. Od tego dzisiaj żeśmy rozpoczęli naszą rozmowę.
Ale co ciekawe, jak ci tutaj przerwę, że wielu ludzi tego nie wie. To też pokazują statystyki, że tej wiedzy na ten temat, że można już wnioskować dla swojego dziecka o język mniejszości w przedszkolu, że jest taka możliwość, wielu ludzi po prostu nie wie.
Tak, i może chciałam jeszcze tutaj uzupełnić taką informacją, też ważną dla Państwa, również dla tych, którzy uczą właśnie tego języka w przedszkolach, że nie ma jakiejś oddzielnej podstawy programowej do nauczania języka mniejszości w przedszkolu. Jest po prostu podstawa programowa wychowania przedszkolnego. I wtedy do przedszkola, zaraz dopytamy, jak to wygląda, właśnie tutaj w Chrząstowicach, przychodzą nauczycielki, bądź jest to nauczycielka dwujęzyczna, która prowadzi zajęcia i po polsku, i po niemiecku. Jak to wygląda w praktyce w przedszkolu tutaj w Chrząstowicach, ale też w innych przedszkolach, które prowadzą nauczanie języka mniejszości.
Znaczy tutaj oczywiście praktyką jest to życie codzienne, obcowanie z dzieckiem. No, trudno sobie wyobrazić w tej rzeczywistości, kiedy tutaj są małe dzieci od 2,5 roku, żeby wytyczać jakieś granice dla języka, bo te dzieci same też nie mają granic językowych. One po prostu wsiąkają w ten język w zależności od tego, ile go słyszą wokół siebie. Więc również tutaj jest ta metoda stosowana, która polega na tym, że jedna z opiekunek na co dzień stosuje bardzo wiele zajęć, ale też posługuje się językiem niemieckim. Oprócz tego jest pani, która przychodzi na godziny niemieckiego, więc ten niemiecki ma być po prostu tutaj ciągle w otoczeniu, ale nie w jakichś sztywnych ramach, bo nie chcemy, żeby dzieci kojarzyły język czy znajomość języka ze sztywnymi ramami. One po prostu mają go dotykać w różnych momentach swojego dnia i to się najlepiej sprawdza w piosenkach, w śpiewaniu, w przedstawieniach, które przygotowują, że to się jak gdyby ze sobą przeplata i jest takie bardzo naturalne.
I o tym też mówi właśnie podstawa wychowania przedszkolnego, że nauczyciele mają tą możliwość, żeby wplatać ten język mniejszości w codzienne aktywności z dzieci. To jeśli już jesteśmy przy podstawie programowej, to może przejdźmy teraz do programów nauczania. Bo nauczyciel z jednej strony podstawę programową ma jako pewien drogowskaz, pewien kierunek, albo właśnie taką podstawę, na której można budować. Programy nauczania natomiast są bardzo szczególne, bo one uwzględniają grupę docelową, czyli te dzieci, z którymi nauczyciel pracuje na co dzień, uwzględniają poziom też językowy dzieci, uwzględniają takie indywidualne zapotrzebowania.
Jakie możliwości mają tutaj nauczyciele? Skąd mogą pozyskiwać programy nauczania?
Znaczy tutaj z jednej strony mogą dotykać tych programów, które zostały wypracowane przez różne organizacje, choćby te mniejszości niemieckie, jak Niemieckie Towarzystwo Oświatowe. Mogą do tych zasobów sięgać. My w województwie opolskim również przy współpracy z samorządami i województwa opolskiego, i województwa śląskiego od lat prowadzimy taki chyba znany na cały kraj, bo od wielu lat już propagowany program edukacyjny dla nauczycieli Niwki. Ja zawsze się śmieję, że w międzyczasie, ponieważ to jest odnośnik do miejscowości, powinien się nazywać Niwki Tempelhof, bo ta miejscowość właśnie ma taką nazwę. Ale te możliwości zdobycia, jak gdyby sięgnięcia po tą wiedzę jest. Tutaj ważne jest, żeby być aktywny, dlatego że z jednej strony zmieniają się przepisy i tutaj ważne, żeby mieć tą wiedzę na temat tego, co się zmienia, ale z drugiej strony, no, umówmy się, zmieniają się również oczekiwania i dzieci, i rodziców. Więc ważne jest, niezmiernie ważne jest być na bieżąco. Ja zawsze trochę ubolewam, kiedy koordynatorka tego projektu edukacyjnego dla nauczycieli mówi o tym, że stosunkowo niewielki odsetek nauczycieli korzysta z tych możliwości edukacyjnych. Tymczasem nie ma złotej reguły. Znaczy my możemy odsyłać do stron internetowych, jak choćby do naszego portalu edukacyjnego supereule.pl, którego pewnie wielokrotnie będziemy reklamować, rozmawiając ze sobą, ale to nie zastąpi nigdy żywego spotkania i dyskusji z praktykami. I to jest najlepsza droga do pozyskiwania materiałów, również tych, które się wykorzystuje na co dzień.
Dokładnie, wspomnieliśmy tutaj o supereule.pl i rzeczywiście tam jest taka zakładka poświęcona różnym i materiałom dydaktycznym, ale też podstawie programowej, o której rozmawialiśmy, i programom nauczania. I też może warto wspomnieć tutaj, że Niemieckie Towarzystwo Oświatowe takie programy nauczania zaproponowało, przygotowało, zaproponowało. One są również do znalezienia na stronie supereule.pl. Tak, jeszcze chciałam troszeczkę wrócić do pracy nauczycieli, bo ona jest bardzo kluczowa w przekazie językowym. Już troszeczkę tutaj wspomnieliśmy, że nauczyciele mają możliwość dokształcania się. Dokształcają się nauczyciele właściwie wszystkich przedmiotów. To może jeszcze wspomnijmy, jak to wygląda w ramach programu Niwki. Kto może w tych szkoleniach uczestniczyć, w jakiej formie one się odbywają i gdzie są te Niwki?
Niwki są akurat niedaleko Chrząstowic, w których się znajdujemy, bo to jedna gmina. Więc zacznę od tego, że to naprawdę pięknie malowniczo położona miejscowość niewielka, w której swoją drogą urodził się mistrz olimpijski, czy wicemistrz olimpijski dokładnie, a mistrz świata również Joachim Halupczok, kolarz, bo tak warto przy tej okazji wspomnieć, jak ktoś będzie szukał teraz, googlował, które to Niwki.
Niedaleko Jeziora Turawskiego.
Niedaleko Jeziora Turawskiego, tak. A jeżeli chodzi o ofertę, no to ona jest właściwie otwarta do wszystkich tych, którzy w różnej formie mają kontakt z tym językiem niemieckim. W pierwszej kolejności oczywiście nauczycieli, no bo to o nich koniec końca chodzi, żeby oni podnosili swoje kwalifikacje, byli na bieżąco, mieli motywację też do pracy z dziećmi, i tymi mniejszymi, i tymi starszymi. Ale zawsze też jest oferta skierowana do dyrektorów placówek, co jest niezmiernie istotne, no bo umówmy się, to, że nauczyciel czegoś chce, też nie znaczy, że dyrektor wie, że może go wysyłać i że o co chodzi w aktualnych przepisach, rozwiązaniach, one się też na przestrzeni ostatnich lat jednak ciągle coś się tam zmienia. Więc ta oferta też jest dla tych dyrektorów placówek nauczających języka mniejszości i to też dosyć istotne, bo tak naprawdę my częstokroć nam się wydaje, że jest tylko ta jedna forma, a wiemy, że są trzy formy nauczania. Te drugie nie są takie proste we wdrożeniu, ale możliwości są i są szkoły, placówki, które rzeczywiście choćby wprowadzają to nauczanie w dwóch językach przy wszystkich trudnościach, jakie to z sobą się wiąże.
Jesteśmy w kontakcie z koordynatorką programu Niwki i regularnie również informujemy na stronie internetowej o tych wszystkich wydarzeniach, szkoleniach, spotkaniach w obydwu formach, czy w formie takiej stacjonarnej, czy w formie online. To ja bym miała jeszcze takie jedno pytanie też związane z nauczaniem języka mniejszości, tym razem kwestie takie formalne i finansowe. O tym może nie rozmawiamy chętnie, ale to jest też bardzo ważna kwestia, mianowicie to nauczanie podlega odpowiednim uregulowaniom prawnym i jest finansowane z budżetu państwa w ramach subwencji oświatowej. I na ten cel przeznaczone są odrębne środki, które trafiają do jednostek samorządu terytorialnego. Ja tak się zastanawiałam, jak można by w kilku zdaniach, takich prostych, bardzo przystępnych dla wszystkich osób, również tych, które może nie na co dzień są w wydziałach oświaty i zajmują się tymi kwestiami finansowymi, jakby można w kilku zdaniach opowiedzieć o tym, jak to nauczanie języka mniejszości jest finansowane.
To rzeczywiście jest ciekawa historia, która się z tym wiąże, dlatego że to jest subwencjonowanie, które idzie za głową dziecka. Taki jest w Polsce system, taki algorytm. On się teraz trochę zmienia, dlatego że trochę inaczej będą naliczane w przyszłości te pieniądze na edukację ogólną, powiedzmy w ten sposób, w szkołach, ale nie zmieni się w zakresie edukacji mniejszościowej. To w dalszym ciągu jest algorytm, który będzie przypisywał dodatkowe środki tym samorządom i szkołom, w których dzieci z nauczaniem mniejszości się znajdują. Ale świadomie już powiedziałem tylko szkołom, dlatego że te dodatkowe pieniądze idą tylko za dziećmi szkolnymi, nie za przedszkolnymi. Ale jeszcze raz powiemy naszym widzom, że możliwość, aby uczyć, dotyczy również dzieci przedszkolnych. I tutaj nie ma wyjątków. Żaden dyrektor przedszkola nie może odmówić, jeżeli rodzic złoży wniosek.
I teraz wracając do finansowania, to rzeczywiście są dodatkowe środki, ale to warto podkreślić, że to jest dodatkowy bonus. Ja pamiętam kiedyś w rozmowie z jednym ze skarbników w województwie opolskim, jednej z gmin, usłyszałem taką historię, że mamy mniej pieniędzy, czy obcięto nam pieniądze na subwencję mniejszościową. Coś takiego nie powinno w ogóle funkcjonować. W systemie jest absolutnie w naszej opinii wystarczająco.
I tak może ostatnie już pytanie, a też związane z tą subwencją oświatową, bo pojawiają się takie zapytania również od Państwa, na co możemy przeznaczyć, tak już konkretnie, te środki finansowe. Również na stronie superojle.pl jest ta odpowiedź, ale może spróbujmy to jeszcze tak podsumować, żeby nauczyciele, dyrektorzy w szkołach wiedzieli, na co te pieniądze mogą przeznaczać.
Sama słowo subwencja niesie to już sobą, że to nie jest dotacja, czyli to nie są pieniądze wiązane, mówiąc tutaj najogólniej. Subwencja pozostawia możliwość wydatkowania tego na cele edukacyjne, czyli no niekoniecznie bezpośrednio związane z tym konkretnym przedmiotem. Ale faktem jest, że my bardzo mocno zachęcamy od wielu lat samorządy, że jeżeli jest potrzeba zakupienia no choćby tych podręczników dodatkowych, jakichś materiałów, to żeby to gminy zakupywały, nie obciążając tymi kosztami rodziców i dzieci, dlatego że, tak jak powiedziałem wcześniej, środków jest wystarczająco. Można wyposażyć salę w dodatkowe możliwości dzisiaj multimedialne, można zakupić jakieś gry, zabawy, można więc tworzyć jak gdyby dodatkowe uatrakcyjnienie tych lekcji dzięki tym środkom, które spływają na tą subwencję, bo warto to robić, bo dzięki temu w tej szkole dzieje się coś więcej. Dzięki temu, dzięki tym środkom ta szkoła ma większe możliwości, których niekoniecznie, tak jak powiedziałem, musi wydać na ten język, ale warto to jednak wiązać z tym językiem, bo gdyby go nie było, o czym się częstokroć zapomina, to nie byłoby też tego bonusu. Więc jest to taka krótka droga. Jeżeli nie będzie tych dzieci, tych rodziców, którzy będą chcieli mieć ten język, nie będzie tych środków, nie będzie tych możliwości. Więc dbajmy o to, żeby te dzieci chciały się uczyć tego języka i żeby jak najwięcej z tego języka wynosiły.
Ja myślę tak sobie, że to jest teraz taki fajny apel, którym możemy zakończyć tę rozmowę. Wszelkie informacje związane właśnie z tymi kwestiami organizacyjnymi, finansowymi znajdziecie Państwo w zakładce Strefa Prawna na stronie superojle.pl. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.